Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Spotykamy się na dzisiejszej medytacji dotyczącej rozdziału drugiego Ewangelii Świętego Marka. W tej Ewangelii Chrystus przechodzi pośród zbóż w dzień szabatu razem ze swoimi uczniami i uczniowie rozpoczynają zrywać kłosy i je spożywać. I wtedy, jak to zwykle bywa w sytuacjach kontrowersyjnych, jeżeli chodzi o prawo żydowskie, nagle pojawiają się w dzisiejszej Ewangelii na scenie faryzeusze, którzy, jak wiemy, w Ewangelii są głównymi oponentami Chrystusa, jeżeli chodzi o jego sposób zachowania i działania. Ale pojawienie się tych przeciwników często pomaga autorowi Ewangelii wydobyć pewne elementy z nauczania Jezusa Chrystusa, które wydają się być ważne. I rzeczywiście dzisiejsze spotkanie pomiędzy Jezusem a faryzeuszami, kiedy faryzeusze zarzucają uczniom Chrystusa, że czynią to, czego nie wolno robić, ukazuje Chrystusa, który jednoznacznie bierze w obronę swoich uczniów. Bierze w obronę jednak w sposób racjonalny, przytaczając argumenty z historii Izraela, a wreszcie również podając pewną zasadę hermeneutyczną, to znaczy zasadę wyjaśniającą jego relację do kwestii świętowania szabatu. No więc czy jest przestępstwem moralnym zrywanie kłosów w szabat, czy też nie? Faryzeusze twierdzą, że tak. Chrystus natomiast bierze w obronę swoich uczniów, dając jako przykład Dawida, który wchodzi pewnego dnia, uciekając przed Saulem, do sanktuarium w Nob i spożywa tak zwane chleby pokładne, które, jak mówi Chrystus w dzisiejszej Ewangelii, jedynie kapłanom przystało spożywać. Jaki cel miał Chrystus, przytaczając przykład Dawida? Przede wszystkim ten, że Dawid jako król Izraela wygląda na to, że łamał pewne prawa święte po to, żeby podtrzymać siebie i swoich towarzyszy przy życiu, albowiem chleby pokładne były również spożywane przez towarzyszy Dawida.
Wygląda więc na to, że Chrystus wprowadza zasadę, która już w naszej tradycji chrześcijańskiej, opartą o Ewangelię, jest bardzo dobrze znana, to znaczy szabat jest stworzony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Czyli szabat, w czasie szabatu można i nawet trzeba człowiekowi pomóc, kiedy ten jest w potrzebie. I do tego właśnie celu służy przykład z historii życia Dawida. Widzimy tu z drugiej strony, jak Chrystus bierze w obronę swoich uczniów. Chrystus nie pozostawia ich nigdy samymi, bez opieki. To jest bardzo ważne, żebyśmy o tym pamiętali, dlatego że my wszyscy jesteśmy uczniami Chrystusa. I im bardziej wsłuchujemy się w argumentacje, które w Ewangelii podaje Jezus w stosunku do swoich przeciwników, tym bardziej doświadczamy i rozumiemy, że w różnych sytuacjach życiowych, kiedy na naszej drodze życia pojawiają się przeciwnicy mający albo najczęściej nie mający argumenty przeciwko nam, Chrystus staje po naszej stronie, jeżeli nasze serce jest czyste. I teraz ponadto Ewangelia dzisiejsza kończy się stwierdzeniem, jak gdyby pewną normą, którą podaje Chrystus odnośnie do siebie samego. Mówi w ten sposób: albowiem Syn Człowieczy jest Panem, Kyrios szabatu. Moi drodzy, jest to bardzo znaczące stwierdzenie. To odnosi się ono do, jeżeli chodzi o zaplecze pojęciowe i historię zbawienia, do tego, że to Bóg, stwarzając świat, wprowadzając w niego porządek czasu, dzień siódmy Bóg ustanawia swoim dniem, dniem odpoczynku, w którym On odpoczywa. Jest to czas święty. I teraz Chrystus mówi o tym siódmym dniu, że Syn Człowieczy, to jest oczywiście wyrażenie odnoszące się w Ewangeliach do samego Jezusa, jest Panem szabatu. Moi drodzy, ma to znaczenie teologiczne bardzo wielkie, gdyż wskazuje nam na to, że Chrystus jest Panem na równi z Bogiem Ojcem czasu, czasu świętego, który ustanawia dla człowieka i pokazuje cel odpoczynku szabatowego, pomoc bliźniemu.
Pamiętajmy więc o tym wielkim celu, jaki pokazuje Chrystus, jeżeli chodzi o świętowanie. Nie chodzi o drobne rzeczy jak zrywanie kłosów w szabat, ale chodzi o pomoc drugiemu człowiekowi, który czasami, a nawet często również w szabat potrzebuje odpoczynku. No i druga konkluzja. Chrystus jest Panem czasów świętych. Pamiętaj, mówi trzecie przykazanie Boże, ażebyś dzień święty święcił. Uświęcenie czasu, zwłaszcza dnia siódmego, jest również naszym obowiązkiem, z którego też będziemy przed Bogiem rozliczani. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.